Jackie, wiem, że to niełatwe, ale musisz o nim zapomnieć. Jak mam to zrobić? Jeszcze dziś rano miałam kochającego męża, który nie miał mnie dość. Co on powiedział w wywiadzie? Już wiem. Przyjechałem do Los Angeles. Zarwałem tę starszą laskę. Ja zaspokajam jej potrzeby, ona moje. Skąd to okrucieństwo? Jak mógł mi to zrobić? Przestań. On nie jest ciebie wart. Może jest odwrotnie. Nieprawda. To wszystko minie. On nie zdoła Cię zniszczyć. Przewyższasz go. On nie jest Ciebie wart. Pamiętaj o tym. thank <music> Jackie, wracam do domu, wytłumaczę się. Muszę z tobą porozmawiać, a ty musisz mnie zrozumieć. Wracam do domu, kocham cię.